W Katobusie dzisiaj witamy osobę, która, której profesja, przyznaję się szczerze, że mnie zachwyciła i zadziwiła. Nie wiedziałam, że takie rzeczy można robić w Katowicach, ale to tylko, nie wiem, czy mogę powiedzieć, jedna z gałęzi, którą zajmuje się nasz dzisiejszy gość. W Katobusie gościmy dzisiaj Rafała Wyszyńskiego, prezesa Fundacji Giesche, zarządcę fabryki porcelany i właściciela winnicy, a rozmowę poprowadzą Marta Paluch Witamy bardzo serdecznie.
I Mateusz Terech.
Dzień dobry.
To mogę zadać pierwsze pytanie. Co by mnie to zafascynowało w ogóle?
Proszę bardzo.
Jak to się stało, że w Katowicach powstała winnica? Bo myślę, że wiele osób kojarzy winnicę z takim bardzo łagodnym klimatem, z ciepłym klimatem i absolutnie nie z Polską w ogóle, już nie mówiąc o Katowicach.
Yy, trochę tak jest, że rzeczywiście kojarzymy winnicę z ciepłym klimatem, przy czym klimat mocno się zmienia. Yy, to generalnie pozwala na to, żeby yy, nawet te poważne szczepy hodować w tej chwili w Polsce. W Hiszpanii, we Włoszech jest duży problem, czy w Portugalii, z tym, że one przysychają. W Polsce wino hodować jest coraz łatwiej. Katowice nie wydają mi się jakieś szczególnie wyjątkowe, poza tym, że mają słaby marketing, <laughs> jeżeli idzie o zieleń. Mało kto wie, że połowa miasta to są lasy generalnie, więc tu, tu, tu kwestia tylko marketingu, to nie jest kwestia położenia.
Czy możemy, możemy liczyć na to, że Katowice staną się jakimś winiarskim regionem?
A jak właśnie, to...
Bo bardziej kojarzymy Śląsk na razie z tego, że w sąsiednich Tychach, niedaleko stąd, produkowany jest inny napój z procentami.
Mhm.
Wino z Katowicami się na razie nie kojarzy.
No, ma szansę się kojarzyć. Nie, nie sądzę, żeby stały się regionem winnym, bo do tego potrzebne są tereny, tereny wiejskie, tereny rolne. No my w tej chwili jesteśmy w Murckach w Katowicach. Jesteśmy na wsi w Katowicach i to jakby jest niezwykłe w tym miejscu. Na polanie w lesie, która zagospodarowana jest jako winnica. Pytała Pani o historię tej winnicy. No to nie jest...
No właśnie, jak do tego doszło, że, że postanowiliście, że tutaj, właśnie tutaj na tym zboczu ten szczep, był jakiś taki impuls jeden?
To nie jest tak, że my jako fabryka porcelany i, i Fundacja Giesche, która nią de facto zarządza, wymyśliliśmy sobie w którymś momencie, że będziemy prowadzić winnicę, bo po pierwsze to jest trudne, po drugie jest to mocno nieoczywisty pomysł. To w głównej mierze wyniknęło z tego, że ta winnica powstała chyba w dwa tysiące siódmym roku za sprawą pana Piotra Jaskuły, który zresztą do tej pory się nią opiekuje. Później rozszerzona była częścią winnicy Gródek, żeby w końcu stać się samodzielną winnicą Giesche. I jakby tak, tak wygląda historia tej winnicy. Więc trochę Trochę zbieg okoliczności, trochę dzieje, dzieje paru osób po drodze i w ten sposób możemy się cieszyć winem z Katowic.
Jak działa winnica w Katowicach? Ile osób pracuje przy tym, żeby o nią zadbać i, i jak to w ogóle funkcjonuje? Bo my tu nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego typu upraw.
Proszę mi wierzyć, że ja też nie byłem na początku i dużym odkryciem było dla mnie to, że musimy zatrudnić kilka osób na etacie, które tą winnicą się opiekują. Na szczęście udało się znaleźć pasjonatów wina, w sensie krzewów, winorośli,
A nie picia <laughs> wina tylko i wyłącznie.
<laughs> którzy, którzy tu pracują, bo to wydaje się, że to jest obrywanie listków, tam przerywanie, przycinanie gałęzi, natomiast bez tej takiej pasji do winiarstwa trudno, trudno się tym zajmować na co dzień i też dostrzegać różne symptomy chorobowe, bo głównym problemem przy prowadzeniu winnicy jest to, że ona ciągle jest przez coś atakowana. Przez grzyby, przez choroby, przez osy, przez ptaki, a na końcu jak są dojrzałe, to jeszcze przez dziki. Więc to yy, taka ciągła walka, zresztą to chyba generalnie w rolnictwie tak jest, no bo to jakby gałąź rolnictwa, yy, że gdzieś zawsze te przeciwności losu, od pogody po faunę i florę.
To jak ciągła walka, to w jakim momencie teraz jesteśmy? Bo nagrywamy w takim wyjątkowym momencie dla cyklu takiego życia i owocowania winnicy.
Myślę, że nagrywamy w tym takim najbardziej oczywistym dla winnicy dniu, no bo dzisiaj, e, dzisiaj zbieramy winogrona i to jest ten moment, tak sobie myślę, który każdy ma w głowie, albo ten obrazek, który każdy ma w głowie, że tak wygląda dzień na winnicy, czyli wesoli, weseli ludzie e, z sekatorami, zadowoleni, słońce świeci, łazimy sobie między krzewami e, i tniemy te, e, te dojrzałe kiście. No, to jest jakby ten creme de la creme po całej tej walce, nierównej zresztą walce, kiedy możemy rzeczywiście się spotkać nawet z wieloma osobami towarzysko, iść sobie wzdłuż rzędów, bo najfajniej się tnie, jak jedna osoba jest z jednej strony, druga z drugiej i można sobie spacerować pod górę rzędu, rozmawiać i ciąć to, ciąć to do skrzynek. Więc no, ten dzień jest dniem miłym, wyjątkowym. Zawsze musi być pogoda, bo te winogrona muszą być suche, żeby można, znaczy w sensie nie mogą być zmoknięte, żeby można to było przetłoczyć, żeby nie było za dużo wody, żeby znowu nie spadł poziom cukru, bo od niego uzależniony jest smak wina, no i to kiedy zbieramy. Dlatego to też często jest dla nas samych niespodzianka, że za dwa dni na przykład musimy zbierać, bo nagle zmienia się pogoda, mieliśmy w planie, że to wszystko jeszcze tydzień albo dwa tygodnie powisi na krzakach, a tu się okazuje, że zmienia się front i nagle za chwilę będą burze, deszcze, już nic z tego nie będzie.
Czyli nie dość, że trzeba być specjalistą od wina, to jeszcze od pogody.
Tak, my mamy pięć albo sześć aplikacji do pogody w telefonach <laughs> wszyscy.
Ludzie radośni wychodzą do winnicy, żeby to winobranie przeżywać, ale jak już wychodzą z tej winnicy, to już pewnie tacy bardzo radośni nie są, bo już mają trochę dosyć.
Y, mają dosyć, wszyscy mamy dosyć, natomiast wychodzą radośnie, bo tak sobie wymyśliliśmy, żeby e, tego klimatu z filmów e, o winnicach we Włoszech trochę tu wprowadzić, e, to i w trakcie zbierania, i po zbieraniu na wszystkich czeka śniadanie, e, które, e, które możemy wspólnie zjeść, napić się kawy. No nie pijemy wina, to raczej tylko w filmach to wino, to wino piją przy winobraniu. E, tu jemy śniadanie, pijemy kawę, e, wracamy na pole, a potem zależy, która jest godzina, e, to wymyślamy, co dalej.
A ile tego jest do zebrania? To się liczy w tonach?
E, to się liczy w tonach. E, w tym roku mamy klęskę urodzaju, pierwszy raz na tej winnicy, bo zazwyczaj były duże problemy. Jesteśmy w dużym szoku poznawczym, bo niektórych odmian jest dwa razy tyle, co, co w zeszłym roku, więc tak nastawieni dosyć lajtowo spędzamy tu o kilka godzin, o kilka godzin więcej przy tych zbiorach, co, co generalnie jest fajne, bo, bo będzie więcej wina i będzie więcej zabawy z dystrybucją wina, bo to też jest ciekawy case, kiedy my proponujemy wino, które de facto wyniknęło trochę z jakiejś zabawy, trochę z przypadku, proponujemy do, do restauracji czy do winiarni wino, które powstało w Katowicach i to, to co pani zresztą zauważyła, jak to w Katowicach, wszyscy tak reagują, po czym próbują tego wina i okazuje się, że jest doskonałe, mimo tego, że jest młode, więc to, to wszystko powoduje, że taki dzień jak dziś jest naprawdę, naprawdę przyjemny.
Właśnie to gdzie będzie można skosztować tego wina? To znaczy, czy jest już jakiś plan na to, żeby dystrybuować jeszcze szerzej?
Mhm.
Bo na razie było dostępne tylko w fabryce porcelany.
Ono było dostępne tylko w, w fabryce w Prodiżu, tak. Jakby to wynikało też z tego, że my mm, dopiero winogrona zebrane w zeszłym roku, które zostały przerobione na wino białe, czerwone i różowe, mieliśmy dostępne te wina od maja tego roku i jakby potem był okres wakacyjny, no to wiadomo, nikogo, nikogo nie ma i dopiero po wakacjach byliśmy w stanie wystartować z dystrybucją. Myślę, że w większości hoteli katowickich wino, wino zagości, ponieważ tak jak powiedziałem, głównie pewnie póki co jako ciekawostka, nie jako smak, jest kupowane.
A to wszystko, co się tutaj dzieje, musi być robione ręcznie? Czy jak to wygląda? Bo pewnie dla naszych widzów, słuchaczy ten temat jest tak egzotyczny, że zastanawiają się, czy w ogóle, no jak to wygląda tak na co dzień.
To jest mała winnica i generalnie jest tak, że w małych winnicach to wszystko robi się ręcznie.
A mała to znaczy jak mała?
Ona ma niecałe dwa hektary, ta winnica.
Mało.
Tak, tak, no oczywiście kawałek ziemi jest, jest spory, natomiast jak na winnicę ona jest mała.
Całkiem spory kawałek.
Przy takich dużych przemysłowych winnicach są też inne rozstawy między rzędami, tam się mieszczą specjalne maszyny. Są nawet urządzenia, które pomagają zrywać winogrona, ale to wtedy zupełnie inaczej się prowadzi te łozy, zupełnie inaczej to wygląda. W Stanach mają to zupełnie odwrócone i tam rzeczywiście to jest tak zmechanizowane, że do każdej czynności, do której my używamy rąk, oni używają maszyny.
I co będzie dalej z tą winnicą? Bo teraz mamy piękny październik, jeszcze jest w miarę ciepło, a za chwilę zima. Trzeba winnicę jakoś przygotować do zimy?
Tak, tu trochę nas zaskoczyła jedna rzecz, bo ja teraz nie wiem z której dzielnicy, ale zgłosiło się do nas technikum ogrodnicze, które chciałoby robić praktyki na winnicy. E, chcieliśmy już, żeby mieli okazję zbierać winogrona, ale e, coś tam w szkole nie pasuje. Oni głównie te praktyki mają w piątek, natomiast mogą, e, mogą pod okiem e, pracowników winnicy e, przycinać, e, bo to się robi na jesień, jakby porządkuje się winnicę i przycina się te wybujałe, wybujałe łozy. No, generalnie z tych krzaków, które teraz widzimy, zostaje mniej więcej jedna czwarta. Więc to wszystko trzeba obciąć, trzeba posprzątać, trzeba zwieść, zagrabić liście i tym, tym mogą się zajmować ci praktykanci z technikum ogrodniczego, co mnie bardzo zaskoczyło i ucieszyło.
A czy to jest tak, że rzeczywiście w Katowicach kiedyś będziemy mieli takie zagłębie winne? Jest w ogóle tutaj taki potencjał, czy raczej ta winnica będzie ciekawostką?
To będzie ciekawostka. My nie mamy miejsca na to, żeby, żeby hodować na taką skalę wino w Katowicach. Te, no, my jesteśmy w tej chwili na obrzeżach Katowic.
Mhm.
Jesteśmy w lesie. To jest polana, super miejsce, natomiast no, wygodniej by było na dużym polu, które jest przewietrzane, bo ona tu wygląda urokliwie, natomiast problem polega na tym, że w lesie jest dużo chorób grzybowych przede wszystkim i to wszystko atakuje te, te winogrona, więc myślę, że zostaniemy ciekawostką. Na Śląsku nie, bo jest dużo więcej winnic na Śląsku. To są starsze winnice z większymi tradycjami, więc te wina ze Śląska pojawiają się i pewnie się będą pojawiać, bo temat jest coraz ciekawszy. To zresztą też widać po kierunkach studiów. I tu ciekawostka, na akademiach medycznych otwierają się podyplomówki z enologii. Coraz więcej tego typu kierunków się otwiera. Ludzie są coraz bardziej zainteresowani tym, żeby coś wiedzieć o winie, żeby móc o winie opowiedzieć, ale też żeby uczestniczyć jakoś w procesie produkcji wina, bo to, to na przestrzeni tych kilku lat, od których prowadzimy te winnice, widać. Coraz więcej jest takich wiadomości w mediach społecznościowych czy w mailach, które są nakierowane stricte na Ciekawostki związane z produkowaniem wina, no bo to jakby my też nie jesteśmy mistrzem w produkcji i nie będziemy tu udawać, że specjalizujemy się i komuś możemy podpowiadać. Natomiast coraz więcej pytań dotyczy produkcji, a nie samego zakupu wina.
No to wróciliśmy trochę z Toskanii do Katowic i na Górny Śląsk, więc może przeniesiemy się z tych sielskich obrazków winnicy i wrócimy bliżej centrum Katowic, czyli do multifunkcjonalnego miejsca, jakim jest fabryka porcelany. O tym też chcielibyśmy dzisiaj porozmawiać.
Mhm.
Co to w ogóle jest za miejsce i skąd pomysł, żeby to miejsce właśnie w tych przestrzeniach poindustrialnych się znalazło?
To ja mogę dopytać jeszcze, bo ja się dowiedziałam, że to w trakcie spaceru wyniknęło, że pan lubił tam spacerować w okolicach z psem.
Jasne.
Czy to jest miejska legenda?
Yy, nie, to jest miejska legenda.
<laughs>
Yy, ja nie wiedziałem, że w Katowicach była fabryka porcelany. Yy, szukałem miejsca na biuro. Yy, to był dwa tysiące jedenasty rok. Zjeżdżałem z górki, była piękna, no to tak jak dzisiaj. Yy, piękna słoneczna jesień i jak zjechałem z tej górki na Porcelanowej, zobaczyłem fabrykę, mówię, Boże. Yy, jako pasjonat starej cegły mówię, no trzeba jakoś wymyślić, żeby, yy, żeby coś z tym zrobić. Później się okazało, że byliśmy, bo stworzyliśmy spółkę, żeby móc to kupić, byliśmy jedynym oferentem, który nie chciał zburzyć tego miejsca. Przez miejscowy plan, który tam zresztą dalej obowiązuje, a który dopuszcza między innymi centrum logistyczne. Pozostali chcieli to, to zrównać z ziemią. Nam zależało na tym, żeby coś z tym zrobić. Mówię coś z tym zrobić, bo to, to nie jest tak, że w głowach mieliśmy plan na to, że rzeczywiście to miejsce stanie się takim teraz popularnym i modnym, multifunkcyjnym miejscem, bo jakby ono się też tym broni, że trochę ma strukturę małego miasta, w którym dostępna jest bardzo duża ilość różnych usług, oprócz tego, że oczywiście w dużej mierze to są biura, i spędza się tam w miarę przyjemnie czas, więc to, to działa mocno na korzyść tego miejsca.
A jak ciężko było przekonać tych potencjalnych najemców, że to będzie cudowne miejsce, bo czytając historię, wyczytałam, że państwo fragmentami remontowali i wizualizowali w ten sposób.
Yy, tak, my, ona nigdy nie została wyłączona z użytkowania, yy, fabryka. To było tak, że my remontowaliśmy poszczególne, yy, poszczególne budynki czy poszczególne piętra, gdzieś tam etapowaliśmy mm, zagospodarowanie terenu, ale nigdy to nie było włączone, więc yy, najemcy tak naprawdę byli yy, aktywną <laughs> częścią całego yy, remontu czy, yy, czy rewitalizacji. I są tacy, którzy do dzisiaj z nami są, a są od samego początku. Jakby nie mówię tu tylko i wyłącznie o fabryce porcelany de facto, która produkuje porcelanę, ale też o innych najemcach, którzy przez różne perypetie przechodzili z nami, no bo podczas takiego remontu czasem wyłączy się prąd w całej dzielnicy, Czasem uszkodzi się wodociąg, czasem coś innego, więc bywa, bywa wesoło. Czasem urwie się koło przy aucie, jak się za głęboko dziurę wykopie, a się komuś nie powie. To wszystko, to wszystko za nami. Tak jak mówię, część tych ludzi z nami, z nami została i to jest super.
A
Ja nie jestem może najstarszym mieszkańcem Katowic, ale jakby dwa tysiące dziesiąty rok to jeszcze nie był chyba w Polsce i na Śląsku taki moment, żeby tworzyć takie przestrzenie.
Nie, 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 nie. To, to, jakby to, to był jakiś taki początek tego trendu związanego z rewitalizacją. Wtedy zaczynała się przebudowa Muzeum Śląskiego. Jakby potem odkryto, odkryto na Śląsku czy, czy w Katowicach potencjał tych, tych nieruchomości poprzemysłowych, których pokopalnianych zostało niewiele, bo wiadomo, w jaki sposób to było czyszczone. My w tamtych, w tamtych latach wpisaliśmy się w taki fajny, fajny trend i hura optymizm też związany z tymi budynkami. U nas jakby udało nam się pójść krok dalej, udało nam się pozyskać dotacje, rzeczywiście te budynki zrewitalizować i wszędzie wprowadzić, wprowadzić jakościowe nowe życie, bo to też nie jest tak, że tam powstały magazyny na przykład, tak, bo mogły, tylko powstały różne, różne miejsca, w które wprowadzili się różni ludzie, którzy wprowadzili różnego rodzaju usługi, ale też życie rano, wieczorem, po południu, gdzieś tam każdy według schematu organizacyjnego swojej firmy.
po tej ponad dekadzie działalności, gdzie pan widzi cały czas tą największą wartość tego miejsca? Czy to się zmieniło na przykład z czasem w trakcie inwestycji, czy
To się zmieniło. To byliśmy takim miejscem na uboczu, które wydawało mi się no, taką enklawą, tak jak powiedziałem, spokoju, jakiejś takiej miłej atmosfery, pozdrowienia, przywitania się. W tej chwili dynamicznie zbliżyliśmy się do centrum Katowic, bo między innymi pewnie przez, przez to, że na przykład udało mi się załatwić to, żeby na Porcelanowej pojawił się autobus. Więcej ludzi się tam pojawia. Nasza komunikacja spowodowała, że ludzie odkryli, że po drugiej stronie całego kompleksu jest stacja kolejowa, którą jedzie się minutę, minutę do centrum. Czy w końcu nowa droga, która powstaje w tej chwili na Gospodarczej, żeby połączyć, połączyć fabrykę, no nie fabrykę, ulicę Porcelanową z Nikiszowcem. Teraz będzie się zmieniał miejscowy plan, który też jakby trochę bardziej ukierunkowuje to miejsce na usługi niż, niż na produkcję. Więc jesteśmy w zupełnie innym miejscu, jakby nie tylko Nie tylko gdzieś tam w głowie, ale też de facto na mapie, na mapie Katowic.
Marta tu wcześniej pytała, czy łatwo było przekonać i czy było to zaufanie najemców potencjalnych do tego miejsca. Ja chciałem zapytać o to, czy ta architektura pomogła w tym, czy to nasze śląskie przywiązanie do tego, do tej industrialnej tradycji i to, że ta, ta cegła, że to tak wygląda, że to jest takie ładne. Czy dało się zbudować tam nowy budynek i w tym miejscu prowadzić taką działalność, czy jednak to, że to była fabryka wcześniej, to pomogło, żeby to miejsce ożywić?
Nie no, myślę, że w największym stopniu właśnie to, że zresztą to tak w dzisiejszych czasach trochę ten beton i cegła staje się materiałami szlachetnymi, e, więc te szlachetne, historyczne w tym miejscu materiały spowodowały to, e, czy generalnie powodują, że czujemy się lepiej we wnętrzach e, i w otoczeniu takich budynków. No to jednak jeżeli mamy do wyboru silikatowy tynk albo starą cegłę, to zawsze wybierzemy starą cegłę, bo wydaje nam się, że będzie nam się lepiej oddychać, lepiej pracować i generalnie lepiej się, lepiej się czuć w takim miejscu, więc niewątpliwym atutem i tym, co, co powoduje, że ludzie chcą tam przychodzić, czy chcą tam wynajmować biura, jest to, że to jest stary budynek wybudowany ze starej cegły.
To jaka przyszłość jeszcze przed fabryką? Czy są już jakieś plany takie konkretne, inwestycyjne na przykład? Bo wspominał Pan o tym, że zmienia się trochę ten plan zagospodarowania.
Mhm.
Dzięki komunikacji miejskiej coraz większa rzesza odbiorców dociera, więc co dalej?
Mhm. To generalnie w takich miejscach jest tak, że nam się cały czas zmienia garnitur najemców, z którego wynikają, wynikają różne, różne tematy. My generalnie jesteśmy otwarci na to, żeby na przykład w fabryce pojawiło się dużo, dużo knajp. Jest tam tylko jedna restauracja. Byłoby fajnie, gdyby ich było więcej i gdyby to było miejsce, do którego ludzie przyjeżdżają jeść, bo nie każdy ma ochotę na kotleta, ktoś ma ochotę na sushi, a ktoś ma ochotę na burgera. To, co na pewno się stanie, to pojawi się już niedługo kawiarnia na dziedzińcu fabryki porcelany razem z palarnią kawy, więc sam nie mogę się doczekać, bo jestem ciekaw, jak to wpłynie na odbiór miejsca i ruch na dziedzińcu, bo ten, kto był, wie, że wewnątrz fabryki i tego całego kompleksu jest taki przyjemny, ceglany dziedziniec, na którym teraz będą się mogły po prostu pojawić stoliki kawiarniane, ogródkowe latem i będzie pachniało kawą.
Na tym dziedzińcu można zobaczyć taki napis epoki słusznie minionej: podniesienie jakości daje dobrobyt. Ja chciałbym zapytać, czy podniesienie jakości tego miejsca dało dobrobyt i komu?
Podniesienie jakości tego miejsca dało dobrobyt temu miejscu. Czy generalnie powoduje to, że to miejsce może funkcjonować i, i istnieć, bo jakby przez ten, przez to oczywiste podniesienie jakości przestrzeni, która, która tam jest, ludzie chcieli po prostu się tam pojawić, chce im się przychodzić, chcą uczestniczyć w tym, co tam się dzieje.
I to wszystko ma szansę sobie kolejne sto lat trwać.
Jeżeli wspomniał Pan o tym stuleciu, to myślę, że pora przejść do takiego ważnego elementu naszych rozmów, czyli pytań od widzów. I może to nie jest pytanie, ale jest to tak piękne wspomnienie, że sądzę, że warto je zacytować, bo pani Sylwia napisała: piękna porcelana, mój pier- pierwszy zawód.
Mhm.
Z zawodu uczył mnie stary majster rozrabiać farby według temperatury spalania, nauczył malować złotem, platyną, malować sztafaże, rozróżniać pędzle według włosia, ścięcia, przeznaczenia, magia. A wiecie, był taki zwyczaj w porcelanie Bogucice, że jak ktoś wychodził za mąż, żenił się, dostawał od pracodawcy serwis kawowy, obiadowy, w zależności od stażu. Tańszy lub droższy, a jak ktoś chciał droższy, to dopłacał. Najpiękniejsze były te zestawy, które robiliśmy na eksport, na przykład do Anglii, Irlandii, cuda. Łezka się wokół kręci.
No, w takim szczytowym momencie tam pracowało tysiąc czterysta osób, to proszę sobie wyobrazić, ile oni rozdali tych zestawów na te, na te śluby. Natomiast rzeczywiście po zakupie fabryki ja zacząłem się interesować porcelaną dosyć mocno. Potem, jak wiemy, winem, to tak człowiekowi się zmienia w życiu. Natomiast wtedy bardzo, bardzo porcelaną i ona była bardzo tania. I, znaczy w sumie głównie na Allegro sobie to kupowałem, bo niestety historia związana z porcelaną i, i tym, co zostało w fabryce, jest taka, że po dwóch upadłościach <laughs> zostało niewiele. Więc wszystkie pamiątki związane z jakimiś starymi fasonami, no to są rzeczy kupione na Allegro albo takie, które gdzieś tam w prezencie od kogoś, od kogoś dostaliśmy. I te produkowane na eksport rzeczywiście są, są niezwykłe. To nie są, to nie są zestawy, które można spotkać w śląskich byfyjach. To są bardzo żmudnie zdobione, zdobione zestawy. Mamy może ze trzy takie, takie w fabryce. To, tam, to nie jest kwestia trzech kwiatuszków i prążka złotego, tylko, tylko naprawdę cudnie ozdobionych, ozdobionych filiżanek czy talerzy.
Pojawiło się też pytanie, patrząc na stare zdjęcia sprzed dwa tysiące dziesiątego roku z fabryki porcelany, w sumie ono się nasuwa. I patrząc na to, że za ścianą Katobusa mamy winnicę w Katowicach, czy jest jakieś wyzwanie, którego bałby się pan podjąć?
Te dwa rzeczywiście szalone, takie skrajnie, skrajnie różne. Powiem tak, że to z biegiem lat chyba człowiekowi nie przybywa odwagi w takich tematach, ponieważ wiem, ile trudności, ile trudności po drodze nas, nas w fabryce spotkało. To wcale nie jestem taki pewien, czy drugi raz tak ochoczo kupiłbym, kupiłbym starą, starą fabrykę porcelany. Tym bardziej, że takich propozycji z ościennych miast czy gmin mam naprawdę wiele, bo Wiele, wiele z nich chciałoby mieć coś na miarę fabryki porcelany i w wielu miejscach są jeszcze budynki, w których coś takiego można by zrobić. Natomiast trochę ograniczony już w tej chwili doświadczeniem i tym, co mam w głowie, myślę, że są takie <laughs> rzeczy, którym mógłbym już teraz nie podołać, ponieważ mam blokadę w głowie i wiem, wiem jak jest, jak jest ciężko.
To fabryka porcelany mogłaby się udać w każdym miejscu, czy udała się, bo jest w Katowicach?
Yy, oczywiście yy, powodzenie...
Tak, wiem, dzięki Wam, ale...
Nie, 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 to ja zupełnie co innego chciałem powiedzieć, że jakby w nieruchomościach, bo jakby to w tej kategorii należy odczytywać, niezwykle ważne jest yy, położenie czy yy, lokalizacja.
<laughs>
Więc to, że ona jest w Katowicach, yy, bardzo pomaga. Yy, Katowice też pretendują do tego, żeby być, yy, żeby być centrum yy, B P O na Śląsku i yy, to bardzo, to bardzo pomaga rzeczywiście. Nie wyobrażam sobie yy, kilku firm, które są u nas, yy, że chciałyby się zlokalizować w jakichś yy, nawet ościennych, blisko położonych, ale miastach poza, poza Katowicami.
I na tym skończymy naszą dzisiejszą rozmowę, choć mogłaby ona trwać jeszcze długo. Naszym gościem był Rafał Wyszyński, człowiek, który pokazał nam, że można połączyć Katowice z winem i z porcelaną. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzięki wielkie.